Nikt nie wie, jak silna jest ojcowska miłość. To ciężar i skrzydła, to krzyż i to impuls. Za moje dzieci pójdę w ogień i mróz, choć świat mi zabiera, ja dalej idę w ból. Nie widzą blizn, nie słyszą nocnych modlitw, gdy cisza krzyczy głośniej niż wyroki. Jeśli mam walczyć do końca dni, to nie dla chwały, tylko dla nich. Nikt nie widzi, ile kosztuje bycie ojcem, gdy serce pęka, a ty stoisz twardo w słońcu i w mrozie. Każdy dzień to bitwa, każdy telefon to stres. Czy dziś was zobaczę, czy znów powie nie? Pociłbym się krwią, byle tylko was chronić. Choć system nie gniecie, ja nie dam się złamać. Noszę was w myślach, w każdej minucie. Nawet gdy świat mówi odpuść, ja mówię nigdy. Nie byłem idealny, popełniałem błędy, ale miłość do was jest czysta, bez ceny. I choć czasem sam, w czterech ścianach bez tchu, to wasze imiona dają mi znów siłę, by żyć. Bo nikt nie wie, jak kocha ojciec swoje dzieci, ile by oddał, by być z nimi codziennie. Przytulać was rano, uczyć świata od nowa, grać w piłkę na boisku, śmiać się bez słowa. Choćbym miał walczyć do ostatniego tchu, choćbym upadał, wstanę, bo walczę dla was do ostatniego oddechu mimo wszystko, bo ojcowska miłość nigdy nie zniknąć. Są noce bez snu, z myślami jak kamień. Czy pamiętacie mój głos, mój śmiech, moje imię? Czas nie leczy ran, tylko uczy z nimi żyć. A ja uczę się cierpliwości, by was nie stracić w sny. Każde zdjęcie boli, każdy dzień ucieka, a ja stoję w miejscu, walcząc z losem człowieka. Nie chcę waszych łez, nie chcę waszego strachu, chcę być obok, gdy świat wam pokaże pazury. Nie o pieniądze tu chodzi, nie o dumę i gniew, tylko o to, byście wiedzieli, ojciec zawsze jest, nawet gdy go nie widać, nawet gdy milczy, jego serce bije w waszym rytmie. Bo nikt nie wie, jak kocha ojciec swoje dzieci, ile by oddał, by być z nimi codziennie. Przytulać was rano, uczyć świata od nowa, grać w piłkę na boisku, śmiać się bez słowa. Choćbym miał walczyć do ostatniego tchu, choćbym upadał, wstanę, bo walczę dla was do ostatniego oddechu mimo wszystko, bo ojcowska miłość nigdy nie znikną. Mówią, czas pokaże, daj spokój, odpuść, ale jak ojciec ma odpuścić własne serce? Każdy krok do przodu to walka z przeszłością, ale nie cofnę się, choćbym szedł przez ciemność. Uczę się pokory, uczę się ciszy, bo krzyk nic nie zmienia, gdy brakuje siły, ale w środku płonie ogień nie do zdarcia, bo wy jesteście sensem mojego istnienia. Nie chcę być bohaterem, chcę być tatą, zwykłym, obecnym, nawet gdy świat się wali. Jeśli kiedyś zapytacie, czemu tak walczyłeś, to powiem, bo was kochałem najbardziej. Bo nikt nie wie, jak kocha ojciec swoje dzieci, ile by oddał, by być z nimi codziennie. Przytulać was rano, uczyć świata od nowa, grać w piłkę na boisku, śmiać się bez słowa. Choćbym miał walczyć do ostatniego tchu, choćbym upadał, wstanę, bo walczę dla was do ostatniego oddechu mimo wszystko, bo ojcowska miłość nigdy nie znikną. Nie wiem, co przyniesie jutro, nie znam wyroków, ale znam jedno, nie zabraknie mi kroków. Będę stał nawet gdy świat się odwróci, bo ojciec nie znika, gdy robi się trudniej. Każda łza to dowód, że serce jeszcze bije. Każda walka znaczy, że wciąż wierzę. I choć droga długa, kręta, pełna ran, ja ją przejdę dla was, choćbym szedł sam. Nie dla zemsty, nie dla racji, tylko dla miłości, której nie da się stracić. Bo dzieci to sens, to życie to cud i za was pójdę aż po kres moich dni.
Jeśli kiedyś to usłyszycie, zapamiętajcie jedno. Wasz ojciec nigdy się nie poddał. Nawet gdy pocił się krwią, nawet gdy brakowało sił, walczył.
Do ostatniego oddechu, do ostatniego oddechu, do ostatniego oddechu. O, o. Bo ojcowska miłość nigdy nie zniknąć.